Spójrz na te oferty pracy. Jest dzisiaj dwudziesty drugi dzień grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Trwa podobno kryzys branży I T, tysiąc trzysta pięćdziesiąt ogłoszeń. To prawda, gdzieś tam w marcu było ich tysiąc sześćset, gdzieś tam wakacje było tysiąc dwieście, więc było więcej, potem mniej, teraz widać znowu liczba rośnie. Spójrzmy też sobie na wynagrodzenia. Posortowałem od najwyższych, więc widzimy te najwyższe kwoty bardzo przyzwoite: trzydzieści tysięcy, czterdzieści tysięcy, dwadzieścia sześć tysięcy, trzydzieści sześć tysięcy, trzydzieści, trzydzieści pięć tysięcy. Jak widać, widełki są takie, przewijam trochę w dół, już kilkadziesiąt, myślę, ofert przewinąłem. Nadal mamy takie oferty dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści, dwadzieścia sześć, trzydzieści. Trzeba przyznać, że chyba są to bardzo przyzwoite kwoty. To teraz jest takie pytanie. Jak dostać taką pracę? Jak dostać taką pracę, którąś z tych wybranych? Co trzeba zrobić? Prześledźmy to na moim przykładzie. Konkretnie, co ja bym musiał dzisiaj zrobić, żeby na przykład w marcu, czy powiedzmy w lutym pracować tam, a w marcu dostać taką wypłatę. Po pierwsze, napisać C V. W moim przypadku tak naprawdę odszukać jakieś tam, jakie mam, poprawić, trochę odświeżyć. Wysłać je. To krok drugi. Krok trzeci, czekam na kontakt. Krok czwarty, mogę robić już równolegle z trzecim, przygotowuję się do rozmowy kwalifikacyjnej. Krok piąty, odbywam tą rozmowę najlepiej jak potrafię. Krok szósty, zaczynam pracę. Jeżeli ten plan zostałby zrealizowany, to, yy, pozytywnie wszystkie kroki, a tak naprawdę niepewny był tylko to czekanie na kontakt, czy się do mnie odezwą, no i czy mi podejdą potem rozmowy, yy, czy mi podejdą pytania na rozmowie o pracy. Jeśli zostałby zrealizowany właśnie pozytywnie, a tylko dwa kroki mogą nie wyjść, to na początku, y, marca mniej więcej dostaję wypłatę, na przykład dwadzieścia osiem tysięcy i potem kolejny miesiąc, kolejny miesiąc dwadzieścia osiem tysięcy i tak co miesiąc, potem jakaś tam podwyżka, tak, za rok to już może być więcej. Więc teraz kilka pytań. Dlaczego ja mogę tak to zrobić? Tak prosto? Przecież to jest takie proste. Sześć kroków, z czego szósty to jest rozpoczęcie pracy. Czy ja jestem jakimś nadczłowiekiem? No nie jestem. Czy ja będę tam kimś arcyważnym, jakimś arcyważnym megadyrektorem, że jeden na tysiąc w tej firmie tak zarabia? Nie, nie będę. Będę zwykłym szeregowym programistą. Yy, zwykłe szeregowe stanowisko bez jakiejś wielkiej odpowiedzialności. Zwyczajne. To co zawsze. Programowanie. Czy potrzebuję jakiejś znajomości, żeby się tam dostać? Nie, nie znam nikogo w tych firmach. W żadnej mojej poprzedniej pracy też nikogo nie znałem, nigdy nie dostałem się po znajomości. Zawsze to się opierało na tym, że mam umiejętności, które są tam, są tam potrzebne. Zwyczajnie jest popyt na umiejętności, a ja zapewniam jakby podaż, bo je mam. Czy byłoby w tym dużo szczęścia, gdybym się tam dostał? Tak? Jaki to jest element jakby losowy?
Mało szczęścia by tu było. Na pewno mniej niż trzeba mieć w loterii, czy na giełdzie, czy na Forexie. Czy ten plan mógłby się nie udać? No oczywiście, no mógłby się nie uzda-, nie udać. Jest takie ryzyko, że nie zostałbym przyjęty do tej pracy, ale jak widzimy, są setki innych ogłoszeń, więc ryzyko niepowodzenia w moim przypadku dostania pracy płatnej właśnie w takich kwotach, tak, dwadzieścia pięć tysięcy w górę, jest po prostu minimalne. To jest niemożliwe, tak, z tymi jakby umiejętnościami, co posiadam, które pasują do tych, o które tutaj pytają, żebym którejś z tych pracy nie dostał. Nie ma opcji, więc właściwie nie ma ryzyka, że to się nie uda. Więc plan jest super prosty, minimalne ryzyko niepowodzenia jest i dodatkowo tak można spojrzeć tak, jeżeli to niepowodzenie nastąpi, czyli tej pracy nie dostanę, to tak naprawdę to nie ma żadnej straty. To nie jest tak jak na przykład na Forexie, jak zaryzykuję dziesięć tysięcy i, i mi nie pójdzie, to będę minus dziesięć do tyłu. Kupię los na loterii za dziesięć złotych. Jak nie wygram, a na pewno nie wygram, bo duży lotek to jest jeden do trzynastu milionów, to naprawdę jest bardzo mała szansa. No to nie wygram, będę tam ta, chudszy, <laughs> mój portfel będzie o te dziesięć złotych załóżmy. Tak? A tutaj, jak nie dostanę tej pracy, to jeżeli startuję z zerową na przykład wypłatą, załóżmy mam zerowe wynagrodzenie, jak jej nie dostanę, to dalej mam zero. Nic mnie to nie kosztowało w zasadzie. Tak? Napisanie C V, wysłanie maila, rozmowa, która odbędzie się zdalnie, kosztowała mnie tyle co prąd. No to tyle. Yy, czyli tak naprawdę jest taka sytuacja, że mogę tylko zyskać, zero stracić. No dobrze, to teraz wróćmy do tego tematu. Skoro ten plan jest taki prosty, to ja mam pytanie, dlaczego ty tego nie zrobisz? W tej chwili nie napiszesz C V, nie zgłosisz się tutaj i za chwilę w marcu nie zaczniesz zarabiać. Dlaczego tego nie zrobisz? No, prawdopodobnie dlatego, że odpowiesz tak. No słuchaj Marek, bo ja nie mam umiejętności po prostu, których tam wymagają. No to moja odpowiedź jest taka, w takim razie po prostu nabądź te umiejętności. Dlaczego nie nabędziesz tych umiejętności? Skoro jest tyle ogłoszeń, jest tylu pracodawców, którzy y, mówią za takie pieniądze chodź do nas, czekamy na ciebie, po prostu potrzebujemy rzeczy, które umiesz i jesteśmy w stanie tyle za to zapłacić. To po prostu się naucz tego, skoro tak bardzo tego potrzebują. I teraz najlepsze jest to, że tak samo było pół roku temu, co by tam ci nie mówili o tym kryzysie, tak jak już powiedziałem, faktycznie pół roku temu to było tysiąc dwieście ogłoszeń, czy nawet dwa miesiące temu. Już jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt jeden, tak? Gdzieś tam jak patrzyłem jeszcze, jak nie było słychać o tym kryzysie, było tysiąc sześćset. To nie są takie wahania, że było tysiąc sześćset, jest zero i wielki kibel, nie? I cała sztuczna inteligencja zaczęła robić wszystko. Nie jest tak po prostu, nie wierz w to. Ludzie, którzy tak mówią, że tak jest, nic nie wiedzą po prostu o tej branży.
Więc pół roku temu też tak było, byli ludzie potrzebni, też im płacono dobrze. I rok temu tak było, i pięć lat, lat temu. Może nie płacono aż tak dobrze, bo mniej więcej przy kowidzie zaczęło się te podnoszenie tych wynagrodzeń. Ale chodzi o to, że zapotrzebowanie było zawsze i tak też będzie za pół roku, za rok, za pięć lat. Więc naucz się po prostu, czego oni tutaj chcą i bierz tą kasę, rozwiąż swoje te życiowe problemy, a większość problemów wynika z tego, że nie ma pieniędzy na coś. I spójrz, tak naprawdę ja i ty się tak bardzo nie różnimy. Różnimy się tylko tym, że ja jakiś czas temu podjąłem po prostu inne decyzje niż ty. Ja na przykład postanowiłem się nauczyć programować i nauczyć się tworzyć aplikacje. Ty postanowiłeś po prostu nauczyć się czegoś innego, robić coś innego, a może po prostu postanowiłeś się już niczego więcej nie uczyć, jak skończyłeś szkołę. Taka jest między tylko nami różnica. Inne decyzje. I w tym momencie ja jestem gotowy tu aplikować, a ty prawdopodobnie po prostu nie jesteś. Ale gdybyś przecież kiedyś podjął te inne decyzje, to dzisiaj yy, byłbyś właśnie taką osobą, która jest w stanie już teraz, zaraz od marca na przykład, zarabiać te dwadzieścia osiem tysięcy miesięcznie. No tylko tyle cię to dzieli, brak tych umiejętności. I co jest jeszcze tutaj pewne? Pewne jest to, że przecież ktoś tą pracę wkrótce dostanie, tak? Gdybym ja zaaplikował, to może ja, może ktoś inny, ale na pewno ktoś to będzie. Ktoś będzie tam pracował. I pewne jest również to, że właśnie ta osoba, która będzie tam pracować, jakiś czas temu yy, też się do tej pracy nie nadawała, tak jak prawdopodobnie, no właśnie ty się teraz nie nadajesz, tak? Nie miała tych kompetencji, które ma obecnie, tak jak ty teraz nie masz, jakiś czas temu. Ale podjęła decyzję, żeby je nabyć i dzisiaj jest gotowa, tak jak ja, żeby startować właśnie w takich, do takich ofert. I pewna jest jeszcze jedna rzecz, że dzisiaj w Polsce, czy też na świecie, ale załóżmy w Polsce, istnieje taka osoba, właśnie może to jesteś ty, która też w tym momencie zupełnie nie wie, jak się programuje, nie wie, jak się tworzy aplikacje, nie jest gotowa, żeby startować do takich ofert, ale podejmie decyzję, że się tego nauczy i za rok o tej porze już będzie mieć pracę w I T, a za pięć lat na przykład, no bo trzeba sobie szczerze powiedzieć, tutaj chodzi o osoby doświadczone w tych stanowiskach. Oni tam w środku, jak się przeczyta, to wymagają cztery lata doświadczenia, sześć lat, tak, pięć lat. Więc taka osoba gdzieś tutaj istnieje w Polsce dzisiaj, tak, która jest w tej samej sytuacji co ty, ale zrobi coś, żeby za rok być w takiej sytuacji, że będzie już pracować, a dzięki temu za pięć czy sześć lat będzie po prostu mogła właśnie wybierać w takiej liście. Tak, wybierać w takiej liście ogłoszeń, aplikować i ma bardzo duże szanse dostać się na te stanowiska i wy- wybrać sobie właściwie, gdzie chce być i ile zarabiać. Chodzi tak naprawdę dziś o podjęcie dobrych decyzji, bo ten czas po prostu i tak upłynie, tak? I niektórzy wybiorą lepiej i to się przydarzy im, to co się może właśnie i tobie przydarzyć, a niektórzy wybiorą gorzej i się po prostu nic nie przydarzy, będzie to samo, co było.
Więc jest taki okres teraz, żeby składać życzenia, wszyscy życzą wesołych świąt, udanego Sylwestra. Więc no, ja mam zawsze problem z czymś takim. No ja rozumiem, że to są takie intencje wszystkiego dobrego i w ogóle. No ale wesołych świąt to sobie możesz sam łatwo zapewnić. Kup se żarcie i prezenty i będziesz miał wesoło, tak? Udany Sylwester, kup se alko, włącz muzyczkę, też będzie udany, co ma się nie udać. To są takie proste sprawy. Ale jest jeszcze na przykład to życzenie, żeby był nowy rok pomyślny. No to tu trzeba się postarać. Jakby moje intencje i myślenie, niech ci się wiedzie, nie sprawią tego, że tobie się będzie wiodło. Tak samo ty, jak sobie tak myślisz o sobie, no niech on będzie lepszy niż poprzedni. To się samo nie wydarzy po prostu. Więc yy, takie moje życzenia dla ciebie to są takie tak naprawdę, że ja ci życzę, żebyś podjął dobre decyzje dzisiaj, żebyś po prostu wiedział, po co żyjesz i po co właściwie codziennie wstajesz, bo yy, być może po prostu wstajesz do, yy, od lat codziennie po to tylko, żeby pójść do pracy i tak naprawdę budować szczęście nie swoje, tylko swojego szefa. Tak? Pracujesz po to, żeby jego marzenia się spełniały, a nie twoje. I teraz czy te twoje kolejne lata też mają tak wyglądać? Czy ty chcesz działać cały czas po prostu na takim automacie jak do tej pory? Może warto się właśnie zastanowić też, jaka jest ta twoja życiowa misja. I teraz właśnie, czy cel jakiś taki życiowy, taki dobry dla ciebie, a nie właśnie dla kogoś, dla twojego szefa na przykład. No i tutaj mogę ci trochę podpowiedzieć. No bo zobacz, z jakiegoś powodu oglądasz to wideo, czy może czytasz maila, to właśnie ze mną. A ja przecież zazwyczaj yy, mówię o branży I T i coś cię tutaj przyciąga, tak? Czyli jest w tobie coś, yy, jakaś taka cząstka ciebie, taki, nie wiem, <laughs> można powiedzieć inna osobowość, jak zwał, tak zwał. Chodzi o to, że jest jakiś element ciebie, jakiś twój tam kawałek umysłu, który jest po prostu tym zaciekawiony i na przykład chce, żebyś został tym programistą, yy, albo po prostu tak ogólnie mówiąc był w branży I T, na przykład jako tester. Yy, No i właśnie może to być tak, że ta część po prostu pragnie bezpieczeństwa finansowego, dlatego tutaj cię ciągnie, bo czuje ta część te pieniądze, jakie tutaj są. Ale być może to nie jest tylko to. Niektórzy powiedzą, a pieniądze są takie płytkie, ja taki nie jestem. Nie chcę o tym rozmawiać za bardzo. Może i są płytkie, ale są potrzebne. Bieda szczęścia też na pewno nie daje. Tu nie ma co szukać takich wymówek, że będę biedny, goły, ale wesoły. No, jak tak jest, no to dobra. Ale ja uważam, jak ktoś ma właśnie rodzinę, dzieci, to pieniędzy potrzebuje. I bieda na pewno mu szczęścia nie da, chociaż oczywiście jak będzie miał więcej pieniędzy, to mo- a nie potrafi być szczęśliwy, to też nie będzie, ale to nie o tym. Chodzi o to, że brak pieniędzy na pewno nie da ci szczęścia, a pieniądze, jakby obfitość ym, może dadzą. Tak? Ale to też dużo zależy od ciebie, ale to powiedzmy nie o tym mówmy, nie o tym chcę powiedzieć. Chodzi mi o to, że Być może ta część, co cię tutaj przyciąga gdzieś na ten mój kanał, czy na te moje maile, że ciągle tutaj czasem coś poczytasz jednak ode mnie, może byłeś na moim jakimś tam webinarze, czy szkoleniu o tym, jak wejść do branży I T, jakaś część cię przyciąga. Właśnie być może chodzi tylko o finanse, ale być może nie, no bo zobacz, gdyby chodziło tylko o te finanse, no to są inne sposoby zarabiania pieniędzy, tak? Mógłbyś na przykład się interesować tematami, a jak zostać lekarzem i czytać jakieś takie, czy oglądać kanały, jak zostać lekarzem, jak zostać prawnikiem, jak być sprzedawcą. Przecież sprzedawcy też mogą dobrze zarabiać na prowizji będąc, sprzedając drogie produkty. Jak będziesz dobrze sprzedawał, to będziesz dobrze zarabiał. Tak? Ale być może cię to też interesowało, no nie znam cię, ale jeżeli na przykład jesteś taki jak ja, to mnie to niespecjalnie nigdy interesowało. Wiedziałem zawsze, że... Znaczy wiedziałem, nic mnie nie ciągnęło do tego, żeby zostać prawnikiem lub lekarzem. Nie było we mnie takiego elementu, za to był taki, żeby być w branży I T, nawet jak tam jeszcze tak dobrze się nie zarabiało. Tak? Więc jeżeli ciebie nie ciągnie w te dziwne, inne miejsca, znaczy nie dziwne, normalne, tylko dla innych może osób, to znaczy, że może ty tutaj jesteś dlatego, że ty naprawdę jednak podskórnie czujesz, że chcesz być w tej branży I T. Tak, jakiś element właśnie cię, twojego, nie wiem, może nie charakteru, ale po prostu tej twojej konstrukcji przyciąga, że to właśnie byłoby coś dla ciebie, tu chcesz być, tak, a nie mieć, nie wiem, oddział franszyzowy jakiejś zagranicznej korporacji i tak się bogacić. Więc być może nad tym warto się zastanowić, czy właśnie to nie jest teraz twój cel, czy to nie powinien być twój cel na ten przyszły rok. Taki prosty. Zostać programistą, zostać testerem, wejść do branży I T. Lepiej byłoby sprecyzować stanowisko, bo jak wiemy, w jakie stanowisko chcesz iść, to łatwo ułożyć plan, jak to zrobić. No bo to nie chodzi tylko o to, żeby sobie o tym pomyśleć, czy napisać na kartce i być takim szczęśliwym tam w Sylwestra, że mam, mam cel na przyszły rok. Z tego muszą wyjść jakieś działania, czyli właśnie ułożenie jakiegoś planu, więc precyzyjniejszy plan jest lepszy niż taki ogólniejszy, wejść do I T. Lepiej chcę zostać programistą na przykład takim, albo chcę być testerem automatyzującym, albo yy, tym manualnym. Taka jest moja podpowiedź. Skoro cały czas tu jesteś, nie wypisujesz się, zaglądasz jakoś na ten kanał, albo trafiłeś, coś szukałeś może związanego z I T, to być może to powinien być twój cel na nowy rok, bo właśnie być może po prostu w tej branży I T gdzieś widzisz to swoje spełnienie, a nie nigdzie indziej. Z okazji po prostu końca roku warto to przemyśleć, czego po prostu tak naprawdę chcesz i od stycznia, dzień po dniu, to jest normalna praca do wykonania, dzień po dniu zbliżać się do tego celu. Jeżeli chciałbyś być w branży I T, no to odezwij się do mnie w jakiś sposób, w komentarzu, na jakimś komunikatorze, mailem. Na pewno znajdziesz jakiś sposób i sprawdzimy, czy jakkolwiek Ci mogę w tym pomóc. A teraz życzę Ci pomyślnego nowego roku, chociaż tak naprawdę nie potrzebujesz żadnych takich życzeń ode mnie ani od nikogo, bo tak jak powiedziałem, nasze myśli nic nie mogą sprawić, jeżeli chodzi o Twoje życie. Wszystko zależy tylko od Ciebie i od Twojego działania. Pozdrawiam, cześć, Marek Koszałka.